Witam Was wszystkich. Taki smutny jestem, powiem Wam. Bo ten ogród, przez ogród wojna się przetoczyła. Normalnie bomba chyba walła. Tylko bałagan został. Zobaczcie, liście są, leżą na ziemi zmrożone. Dobrze, że ta akcja w miarę z wykopywaniem tych bananków jakoś tam poszła. Teraz tylko dziury zostały. Jak to kolega tam Darek mówi, nie może patrzeć na te dziury, no ale cóż, no są i ten. I na razie będą, zanim się nie uporam ze wszystkim. No powiem tak, co mogłem, to wykopałem. Żal, normalnie żal się patrzy, bo to faktycznie ten ogród to jest, wiecie co, to jest nie ten sam ogród. Bo jak mi tu brakuje, jak mi tu brakuje tego gigantycznego Maurycego numer 2, który swoimi liśćmi aż do tego świerku sięgał. No. I tak powiem Wam szczerze, tak upychałem i tak jeszcze dobrze, że wiecie co, że mam to założone. Wczoraj odebrałem drugą część, bo tutaj na szybko, powiem Wam, zrobiła się zimownia, żeby mi nie pomarzło. Już otwieram. Muszę sobie przytrzymać, bo tak jedną ręką. Zobaczcie. <laughs> Kordyliny australijskie, one zera nie wytrzymają. Także te są powstawiane tutaj kordyliny, kwiateczki i jedna na szybko wykopana brugmansja wstawiona jest. Trzeba ją teraz wsadzić. Także chociaż mi się przydało to na razie. A tak, wojna. No co w ogrodzie tylko zostają te palmy. Mój kudłaty, moja księżniczka i nie wiem, muszę tą Jubeę też nazwać, bo nie wiem, może mój książę, mój królewicz albo coś. Jest przepiękne. Jest. No, na psa urok. Basioczek mi został jako jedyny z bananków. No i on tu zostanie. Będę budował budę na niego. No i co wam powiem? Zaraz pójdziemy do szklarni, wam pokażę, jak to wygląda, jak tam wszystko jest poupychane.
Już sobie myślę, jak to organizować w przyszłym roku. Jak, co, gdzie będę sadził. Na pewno inaczej będę sadził. Ten Maurycy, który tu rósł, robił tu niesamowite wrażenie, ale mi przysłaniał mi tego basioka. Tu rosła ta gigantyczna alokazja, jej nie było widać. Ja nie pomyślałem, że kany porosną mi tak samo jak, kurde, te banany. Wielkie, gigantyczne. Jak kiedyś miałem kany, no to były nieduże, no. Tak, no ale no nie, kurczę, no przecież zobaczcie, no są wyższe ode mnie. Ta to już w ogóle jest, kurde, gigant. O nie wspomnę o tamtych. Także tu miałem przecież tego greena mojego. On tu był w ogóle niewidoczny. Ja jak powiem wam szczerze, że sadziłem to wszystko wiosną, to tu mi wydawało się, matko, no tu gdzie niegdzie roślinka pusto. Tu zrobiła się dosłownie prawdziwa dżungla. Muszę to wszystko już zacząć myśleć na przyszły rok, jak to posadzić, żeby były rośliny wyeksponowane, a nie tak dosłownie napchane, jak mi to wyszło. Ale jak to się mówi, no człowiek się uczy metodą wszystko prób i błędów. Ach, no i witam. Tutaj to jest ciepełko. Na razie jest tak bez ładu, bez składu, bo widzicie, że to wszystko jest bałagan, mam totalny. To jest green. Wszystko, zobaczcie, jest. Tego nie widać, bo tak patrząc na kamerę nie widać tego. To jest wszystko głęboko w głąb wkopywane. To jest mój Maurycy numer 2, co rósł pod tym świerkiem. Pień jest prawie mojego wzrostu. W zeszłym roku był mały. Przyniosłem go z liśćmi, z liśćmi rósł, przezimował przepięknie. Liście były pod dachem, ciężko było go wytargać. Nie wiem, jak to będzie w tym roku. Jak on zacznie wypuszczać liście? Będzie wypuszczał, bo przecież to jest normalne. Moja alokazja, no troszkę zaczęła przywiędnąć, ale no zobaczcie, kurde, te listki, moja dłoń to tych listków, to jest młody listek, który wypuszczał. Troszeczkę przywiędło, ale przecież to jest normalne. Podejrzewam, że będę musiał też ją poprzycinać. No, pamiętacie? U Lasiokarpa. Maurycy numer 2, gigantyczny pień. On ma niższy, słuchajcie, pień, a jest grubszy, był grubszy, niższy pień, ale liście miał potężnie wysokie. I on też w szklarni tu stał w tym miejscu w zeszłym roku.
Jak już tu jesteśmy, to zobaczcie. Coś naliczyłem koło 20. 20 bananków. Ale muszę dokładnie sprawdzić, bo to tak te małe to chyba pospadały. Glaucjon, pamiętacie, już przestał mi rosnąć. Jak stał w gruncie tam. Jak stał na dworze, znaczy się. A tu już trzeci raz mu obcinam, bo do dachu mi dorósł. I tak, kurde, po kawałku, po kawałku obcinam i to tak wyrasta. Zobaczcie, o, i idzie na czubek. I tak, no, jak to się mówi, w szklarni ma lepiej niż w domu. Tu mam basjoczka, który jest rozdzielony. Jeszcze widzę po rozdzieleniu, ale już liść widzę, że zesztywniał. Moja balbisjanka. Także no mam tu, widzicie, troszeczkę. Dopiero muszę wszystko poogarniać. No. Zrobię kiedyś taki, nakręcę materiał właśnie o tym zimowaniu, o tej kondycji roślin, co ja zaobserwowałem właśnie przez metodę zimowania i to w ogóle, jak ja to robię, moje obserwacje. To chcę też zrobić o tym jakiś specjalny, może jeden, dwa filmy, żebyście wiedzieli, jak ja to zimuję, jak mi to wszystko przy ten, nie wiem. Słuchajcie, to zawczasu mówię, nie wiem jak to będzie w tym roku, bo Maurycy jeden, drugi, było wszystko niższe, liście mi pięknie wypuszczało i nie czarujmy się. To jest roślina, ten dokładnie Maurycy. Słuchajcie, kupiłem go 7 lipca ubiegłego roku jako małą sadzonkę w toskańskiej farmie. On miał może z pół metra wysokości. Dziś pień ma prawie mojego wzrostu jest. To ma ponad 1,80 m. No to daje do myślenia. Także to tak chciałem Wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Będę się pomału musiał uporać z tym wszystkim. O Jezus, widzicie, kurde, w swoje własne pułapki wpadam. Kurde, w dziury. Ja pierdzielę. Normalnie zabiję się we własnej szklarni. O rany. Dobra, kończę na tym. Do zobaczenia, słuchajcie, do następnego razu, słuchajcie. No, coś tam zaraz będę kręcił następnego. Muszę tu uporać się z tą wojną, z tym ogródkiem, uprzątać to wszystko. Przecież to, co tam mam pod tym pomieszczeniem dla palmy naszykowane, muszę też to wszystko pochować, poprzenosić. No jest roboty do groma, do ciut, ciudnie.
Tu mam alokazje, widzicie, te, które rozdzielałem. No wiadomo, że one troszeczkę, jak to się mówi, liście takie się przywiną, ale zobaczcie, jaki ładny listek wychodzi. Także one kwestia kilku dni i dojdą do siebie. Dobra, jeszcze raz kończę. Do zobaczyska, do następnego razu. Trzymajcie się.